Witam was wszystkich bardzo serdecznie, bardzo gorąco. Dzień dobry, a to jest Kust. Ja Kustem grałem, powiem wam szczerze, kilka bitew zagrałem, więcej nie zagrałem. Ta maszyna sprawia mi olbrzymie problemy i wywołuje u mnie irytację. Nie lubię tego czołgu. Tryb oblężniczy bardzo przeszkadza w takim sensownym robieniu uszkodzeń. Często te 2-3 sekundy sprawia, że ten damage ci po prostu ucieka. 550 uszkodzeń na strzał, bardzo fajna i przyjemna rzecz. 0,36 i 2,7 czasu celowania to jest czas celowania bez trybu oblężniczego, więc na to nie patrzcie. Co do samej peny 280 i 320 jest bardzo spoko, ale też na tym dystansie te hity nie latają. Na pewno dużym plusem Kusta jest to, że posiada kamuflaż. Z drugiej strony ja uważam, że ten czołg powstał zupełnie po nic. Nie wiem, dlaczego Wargaming akurat stwierdziło, że puszowanie kolejnego STRV-a do gry w formie premki, tym razem radzieckiej, będzie dobrym pomysłem, no ale jest jak jest. Zestaw modułów macie dowolny, grajcie jak chcecie, ja nawet sobie tutaj próbowałem zagrać z takim zestawem i też na mapy miejskie niby działa, ale nie jest to dla mnie wymarzony czołg. I to chyba byłoby tyle, możecie sobie zobaczyć te bitewki, grałem je w nocy, gdzieś już byłem tak zdezelowany, że ledwo gadałem, jednak udało się coś ugrać. Dla fanów STRV S1 czy w ogóle STRV-ów ta maszyna prawdopodobnie będzie czymś super. Dla ludzi, którzy takiego czołgu z trybem oblężniczym nie lubią, to będzie problematyczne. Ja jedyny czołg, jaki z trybem oblężniczym jestem w stanie przeżyć, to jest dycha i nią się akurat dobrze bawię. Jeszcze informacja z supertestu, zmiana parametrów technicznych dla DBV 1.5.2. No tutaj jest ciekawie, dlatego że ucięli mu wytrzymałość, ucięli mu moc na tonę, prędkość obrotu też została zmieniona na minus oczywiście i działa również. Za to dostał 2 km do top speeda, no i 4 mu uciuchali, tak? Uciukali mu 4 km, jeżeli chodzi o wsteczny. Co do samej alfy, poszła w górę, zobaczcie na to, 770 do 800, czyli mamy czołg, który ma 0,31 celności i 1,5 sekundy czasu celowania. Możemy z tego wycisnąć całkiem sporo, jak damy odpowiednie moduły, więc no grilla 1 do 1 może nie zrobimy, za to powinno być przyjemnie. Dawanie bomb po 900 to może być dobra, dobra sprawa. Dla fanów snajperskich czołgów na pewno przyjemna rzecz. Dobra zmiana statystyk, nie powiedziałbym, że to jest jakaś tragedia. Fajnie, że Wargaming coś daje. A tutaj przed wami, widzowie, kolejny odcinek linii frontu. Proszę bardzo, jeżeli chcecie farmić kredki, to będziecie farmić w takim samym systemie jak wcześniej, czyli nic się nie zmienia. Jeżeli widzicie uśmiech na mojej twarzy, to dlatego, że nagrywam to na streamie i się zaciąłem i widzowie mają ze mnie bekę, że z drugim albo trzecim słowem już się wywaliłem z rowerka. W każdym razie odcinek linii frontu rusza już jutro rano, więc będziecie mogli wskoczyć, farmić swoje kredyty. Macie też tutaj jakieś nagrody w postaci oczywiście tych wszystkich fantów, jak obligacje, jak jakieś wyposażenie eksperymentalne, więc chyba po prostu warto tutaj wejść i troszkę sobie przyfarmić, jeżeli was ten tryb nie nudzi. Nic się nie zmieniło, stary system linii frontu, ale dla osób, które potrzebują kredek lub potrzebują wyekspić czołgi, to jest dobra opcja na to, żeby właśnie się za to wziąć. Moi drodzy, pierwsza runda tą majestatyczną, nie wiem czym nawet, jak to nazwać. Poczwarą? Może być, że poczwara, ale poczwara może być majestatyczna? No chyba może być, nie wiem, sprawdźmy to. W każdym razie, moi drodzy, czołg dedykowany raczej do ściśle określonej grupy odbiorców. Ja do niej nie należę i nigdy chyba w niej się nie znajdę. Ten czołg ma dobre elementy. Ma na pewno alfę, bo 550. Całkiem spoko, skupia sobie też na pewno w tym trybie oblężniczym. Jednak dla mnie ten tryb oblężniczy jest głównym powodem, dlaczego ja tego czołgu nie kupuję. Nie kupuję grania tą maszyną, nie kupuję w ogóle idei tego pojazdu i najchętniej to bym tego odcinka, moi drodzy, nie robił. Ale że was bardzo lubię, to zrobię. Patrzcie, jak zarąbiście szybko podjeżdżam, żeby dać tę pestkę w RHM-a. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Jeszcze 5 minutek. <laughs> Za to jak już skupicie, dajecie bombę za 650 i macie wrażenie, że jesteście snajperskim XM-em. I to na pewno może przemówić do większej ilości osób, które lubią takie czołgi jak ten. No, ta bomba była absurdalna, umówmy się. 650 na takiej tubie, na takim dystansie, z takim celownikiem robi robotę. Pamiętajcie jednak, że te pechy nie zawsze będą wchodzić. Nie są to najszybsze apeki świata. Za to można to nieźle powklejać. 279 i 1300. No to jednak ładnie latają. Sorry, sorry, sorry. Pamiętam, hity były wolne. No 958 jakoś szału to nie robi. Na Emila, czy chcemy załadować te hity, czy nie chcemy załadować hitów? No kurczę, kusi, kusi. Niby dobra rundka się tutaj może szykować. Nie wiem, czy to weszło? Nie, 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 to nie weszło. To gdzieś tam poleciało aż w wał. No chciałbym upolować tego Emila, nie powiem, ale on bezpiecznie, jak niziutko gra sobie tym czołgiem. 906 uszkodzeń mam pokazane, ale tak jak widzieliście, jedna pecha w RHM-a weszła. Nie widzę innej opcji, żeby mogła nie wejść. Takie pechy będą ciężkie do zrobienia. STRV S1 na pewno by się lepiej w tym spisywał. Z drugiej strony nie miałbym takiego potencjału uszkodzeń. Na strzał przynajmniej, jaki mam tutaj. Bomba bez problemu to wchodzi, no i buraska znika. Dobry kamuflaż przy tym ten czołg posiada. Wszystkie statystyki możecie sobie sprawdzić w tych pierwszych filmikach, które wam pokazywałem. Teraz pograłem nim dzisiaj chwilę, strasznie mnie denerwował ten kust.
Mega, mega byłem podirytowany, gdy tym grałem, ale chyba też po prostu jestem przemęczony, dlatego tak mi się źle grało. Z drugiej strony też trzeba powiedzieć jedno. Ten czołg jest bardzo uzależniony od mapy, czyli jeżeli będziemy dostawać fajne mapy, to sądzę, że sobie będziecie nim radzić. Jednak jeżeli będziecie dostawać gówno mapy, jakieś takie miejskie, gdzie wasz teamek bardzo łatwo puszuje, bardzo szybko runda się kończy, no to życzę wam powodzenia, bo <laughs> ja nie mam nerwów, żeby w takim systemie tym czołgiem toczyć bitwy. No nie, po prostu, moi drodzy, nie. Ale tutaj widzicie, podjeżdżam sobie elegancko, łapię na cel V-eczkę, klikam lewym 560 na liczniku. Nie jest to może te 630, jakie było na początku podczas tego pierwszego strzału, ale jest nieźle dobra. Ja sobie wymierzę. V-ka, łatwiejszy cel do trafienia niż Type 57. I uważajcie na ten wychył działa tutaj, bo jak wam się celownik zacznie rozwalać, tak jak mi przed chwilą, to dostaniecie szewskiej pasji. Co to w ogóle jest za dziwny rozrzut celownika? Ja tego nie rozumiem. O co tutaj chodzi? No jest to maszyna nie dla mnie. To jest maszyna do siedzenia w krzaku, do pochillowania bomby. To jest maszyna dla ludzi, którzy lubią być może STRV S1 i chcą nim pograć sobie w innym wydaniu. Bo to jest troszkę takie wrzucenie STRV w radziecką myśl technologiczną. Nie mówię, że to jest złe. Absolutnie nie. Ale po prostu ja nie jestem głównym odbiorcą tej maszyny. Nigdy nie będę. Nie za bardzo mnie interesuje ten czołg. Wolę sobie pograć Su. Wolę sobie pograć Skorpionem. Wolę sobie pograć milionem innych maszyn niż tym. Chociaż uważam, że znowuż na frontline ta maszynka będzie mogła być interesująca. Nie? W wielu sytuacjach, gdzie tam trzeba coś posnajpić, dzięki temu, że ma wysoką alfę, no ale z drugiej strony przeładowanie trochę męczy dupę, więc nie wiem, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ja nawet nie chciałbym oceniać tego czołgu. Serio. Nie będę wam mówił, że to jest tragiczne, że to jest koszmarne, że to jest zarąbiste, że to jest cudowne. Mówię wam po prostu o moich odczuciach, jak ja widzę ten czołg i tyle. Dobra, dajmy tubę. Ja mam takie wrażenie, że to może być czołg, no, w którym ludzie się będą dobrze bawić, nie? Po prostu nie ja. <laughs> Nie należę do tej grupy odbiorców. Kolorowanie tutaj trawy na zielono też większego sensu nie ma. Chciałbym podejść neutralnie i wam po prostu pokazać ten gameplay, nie? Przy czym oczywiście mówiąc jakieś tam delikatne swoje odczucia, ale nie chciałbym na was wpływać i powiedzieć, że to jest totalny syf, nie bierzcie tych paczek albo nie kupujcie, bo coś tam.
Okej, zrobiliśmy trochę tych fragów, zrobiliśmy trochę tych killi. 8300 jest, 8000, 3800 jest, przepraszam najmocniej. I chciałbym wynieść z tej rundy więcej. Chciałbym wynieść z tej rundy więcej. Podjedziemy sobie pod lorkę, żeby spróbować dać jej bombę. Ona jeszcze jako jedyna ma HP. Conceiver niekoniecznie. Uciekła mi. Cholera jasna, uciekł mi tą lorką, a szkoda. Chociaż... To się nazywa zachłanność. Jakbyście się pytali, tutaj właśnie mieliście piękny obrazek tego, jak chytry traci dwa razy, albo nawet ze trzy, w momencie, kiedy nie trafia pestki. To jestem ja, pozdrawiam gorąco. Nie trafiłem w lorkę dwóch pestek, pomimo tego, że mogłem skończyć tamtego ziomka, no to się nie udało. A szkoda, bo miało być tak pięknie. Moi kochani, w pierwszej rundzie sfarmiłem 4955 uszkodzeń. Jeżeli gadałem jakieś głupoty, to bardzo przepraszam, ale tak jak mówię, jest dzisiaj ciężko. I do tego gram kustem, czołgiem, który mi totalnie nie leży i nie jest dla mnie. Jednak wynik to wynik i wynik mówi sam za siebie. Pierwsza runda 5000, przyjemnie. Jedna mapa z czołgiem lekkim, więcej gierek nie będzie. Gruz ma świeże konto, kupił tam dopiero co LCVena, nie ma tam ani cichego układu, nie ma tam CVS-a, więc jest tragedia, jedyne co ma to optykę. No i chłop tak LCVenem będzie spotował. Czasami w życiu wymagane są drastyczne środki tylko żeby sobie poradzić z jakąś sytuacją. No a jak sobie poradzić z kustem? Ja personalnie nie umiem, będę o tym mówił, będę narzekał na ten czołg w każdej możliwej sekundzie, bo go nie lubię i tyle. Piękna bomba, 645, no tutaj Micha może się niektórym po prostu uśmiechnąć. No dałem tubę za 645, więc fajna sprawa. Tylko co dalej? Jedzie sobie kobra, wypadałoby dać drugą pechę, no i druga pecha też wchodzi, 518, 1100 już na liczniku. Trzeba maksymalizować tutaj na tym podjeździe uszkodzenia, to jest bardzo fajny moment do tego, żeby łapać przestrzał właśnie zawodników z drużyny przeciwnej i wykorzystywać ten moment, kiedy oni po prostu są do was bokiem. Jadą jak aktorzy, mówią dzień dobry, witam serdecznie, możecie mi napierniczyć, ja sobie jadę na kalinie. Okej, pestka bardzo dobrze wymierzona, leci, no jak co poleciało? No jak głaz poleciało, no nie poleciało idealnie, więc trzeba będzie popracować nad dalszą ilością uszkodzeń. No tutaj <laughs> chłopy się na mnie przystawiły, zobaczcie, co oni robią. Jak oni w ogóle wpadli na taki pomysł, żeby próbować blindować tutaj te pozycje, tym bardziej czymś takim jak Foch 155. Przecież on da trzy pestki na ślepo i on zaraz nie będzie mieć w ogóle możliwości, żeby zrobić cokolwiek w tej bitwie. No a ziomeczek stwierdza, że ma wywalone. No to jak ma wywalone, to ja też podziękuję, zabieram te hapeki i mówię, jest fajnie, jest przyjemnie.
Nie, dziwna jest ta runda nie, troszeczkę, bo przegrywamy Mordor i nadal nie mamy Kalini, więc tutaj moja drużynka troszeczkę ospale podchodzi do tematu. Raczej ciężko jest wyłowić więcej uszkodzeń na tej Kalini, to się obracam na Mordor, no ale na tym Mordorze też za dużo się po prostu nie dzieje. Jest cisza, spokój, równowaga, ale ten Giesor jest całkiem kumaty, zobaczcie, próbował tutaj dawać pestki i mniej więcej nawet te pechy latały dobrze. Gdybym miał czołg z wyższym profilem, mogłoby już nie być tak fajnie. Bomba w luwę, okej. I co dalej? 2700 zrobione, chłopy się tam przelewają. O, tam jest desant. <laughs> Ha, zramował tym luwę E3, ale stracił za to całe hapsy, więc nie wiem, czy to był jakiś super, super, nie wiem, czy to była dobra wymiana. Irytuje też mnie właśnie przy tym przeskakiwaniu. Zobaczcie, jak się obracam tym czołgiem, żeby dać tę pestkę, ten celownik się rozjeżdża. Irytujące. A może po prostu, widzowie, to ja już jestem tak skrzywiony do tych czołgów z trybem oblężniczym, czy tym trybem snajperskim, że negatywnie podchodzę do tej maszyny. Oby tak nie było. Kolejna bomba w Superkonia, 3700 na liczniku. I też strzelane wszystkie apeki. Czyli ten czołg na tych apeczkach radzi sobie bardzo dobrze. 280 peny, 1300 apeki latające, to jest naprawdę mega fajna wartość. I mam takie wrażenie, że to może zarabiać spoko, jeżeli nie będziecie spamować goldem. Im wyższe uszkodzenie na strzał, im fajniejsza penetracja połączona z prędkością lotu pocisku, tym większe zarobki. No prosta sprawa. Mniej musimy korzystać z golda, dzięki czemu będziemy lepiej farmić. Czołg Giesor ciągle gdzieś tutaj może się kryć, trzeba na niego uważać. Su na spocie. No i to jest ten moment, kiedy ja już Skorpionem bym sobie po prostu po niego wychylił, dał mu tuba, a tutaj jadę, jadę, jadę i się przestawiam i daję w końcu tę bombę i mogę odetchnąć i sobie myślę, o Jezus, w końcu się udało. <laughs> 4300 uszkodzeń i mam dla was, moi drodzy, niestety niemiłą wiadomość, tutaj więcej uszkodzeń w tej grze już nie będzie, więc mogę to przyspidować maksymalnie jak się da. Więcej uszkodzeń niestety nie zobaczycie. Dlaczego? Dlatego, że cały Mordor sobie tam padnie, czołg Giesor wjechał sobie na górę, a ja tutaj już nic nie zrobię, więc nie będę zabierał wam czasu, żeby oglądać tę rundę, po prostu przejdźmy do następnej. No dobra, słuchajcie, powiem szczerze, pomyślałem, że zaproszę ziomka do Plutonu, żeby pograł lightem i będzie fajnie, rzuciło lotnisko, rzuciło Himmelsdorf, nie było fajnie. Poszedłem się przespać, wróciłem, <laughs> zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie no, żartuję, nie poszedłem się przespać, poszedłem sobie na kanapę, odpocząłem trochę od tej maszyny, która mnie cholernie, cholernie męczy i wręcz irytuje. Pomimo tego, że tak jak wam mówiłem chwilę temu, sytuacyjnie ten czołg będzie nawet kosił. Tylko ja mam z nim problem, bo wiem, że ja się z nim nigdy nie polubię.
Wiem, że ja z tym czołgiem nie chcę mieć nic wspólnego, ale to też pewnie wynika z tego, że nie lubię STRV S1. Takim STRV-em dziesiąteczką to fajnie sobie pośmigać, ale tą całą resztą z tym trybem, który tutaj widzicie, to nie, to ja uciekam, to ja nie chcę mieć nic wspólnego. Nie, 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 no way. Jednak trzeba ten odcinek cholera jasna dopiąć i trzeba tutaj jakoś sobie radzić, zacisnąć zęby i być facetem. Więc jadę na pozycję, widzicie, nie snajpię, od razu tutaj na hedziki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakby ktoś chciał przyjechać i zdonatować mi 2,5 tysiąca uszkodzeń, żebym mógł skończyć ten odcinek, to byłoby super, naprawdę, proszę. Proszę, proszę, niech coś przyjedzie. Części z was na pewno ten czołg się spodoba. Część go zhejtuje bardziej niż ja. Część powie, że ma wywalone. No i słusznie. Na pewno postaram się zagrać chociaż jedną bitwę na FL-u tą maszynką. A to, że on tutaj przyjechał, to jest jedna z najgłupszych decyzji. Raz, że się wystawiacie w mega głupi sposób, jesteście bardzo łatwo narażeni na tę pechę od przeciwnika, to jeszcze później cała góra się nie wychyla, gra pasywnie, no i robi się syf. O właśnie taki. O właśnie taki, bo ziomeczki sobie zajmują defensywne pozycje, przejmują sobie dół, grają sobie z nasypem. No jest to jedno z gorszych rozwiązań, jakie można w ogóle zrobić w grze, więc ten Centurion, Kasik 69 XD, 69 HH, wiecie o co chodzi, nie? Beka, śmieszna. No dobra. Co dalej? Bo widzę, że tutaj jest cała drużyna, więc ta flanka prawdopodobnie zaraz wyparuje, a ja nie mam jeszcze nawet pechy zrobionej. I też nie mam zielonego pojęcia, co mogę zrobić w tym momencie, żeby jakoś się przyczynić do tego, że ta gra nie będzie przegrana tak szybko chociaż. Czekamy. Cierpliwość nawet w takich sytuacjach może popłacić. Zobaczmy, tutaj trzymamy sobie ciągle kontrolę nad tą linią. Spoko. Tylko jeżeli nikt nie będzie robił uszkodzeń, to będzie straszna lipa. W tych gości, w tych gości. Musimy zacząć robić damage i wyciągać lufy. Dobra, pierwsze obrażenia, widzowie, minęła tutaj jedna z drugą minutą i w końcu możemy się cieszyć damage'em. Dobra, następna bomba za 13,5 sekundy. Pytanie brzmi, ile moim ziomeczkom HP zostanie, bo jeżeli będą mieć tego HP jeszcze troszeczkę, no to ja te uszkodzenia na pewno tutaj będę w stanie zrobić. No tylko pytanie brzmi, czy na tyle długo, żeby to były jakieś sensowne obrażenia, a nie jakieś, wiecie, tam popierdółki. Tutaj bliżej już nie podjadę. Może to być zbyt ryzykowne. Jest 3 nie powinno się wystawiać, bo wyląduję w garażu. Nie zdążyłem skończyć nawet zdania, a chłopa wcięło. Więc zobaczcie, gdybym pojechał snajpić, prawdopodobnie miałbym 0 obrażeń, nie? Dlatego trzeba było przyjechać sobie na tak zwane hedziki.
W trybie się bardziej ślimaczę niż jadę, ale przynajmniej jest te 10 na godzinę, czy tam 9. Wyobrażacie sobie jeździć tym czołgiem bez turbo? Ja stwierdzam, że na niektórych mapach być może da radę ten czołg w ten sposób funkcjonować, jednak nie odważyłbym się tą maszynką grać na takich mapach jak ta właśnie bez turbo. Nie, nie, turbo musi być. Tutaj, gdzie musicie się wychylić, gdzie musicie podjechać, turbo to jest taki typowy must have. O, ho, ho, Firestorm w garażu! Ale wyrwał tam bułę za 400 i po co było się tak wychylać? Po co się było tak wychylać, ziomeczku? No dawaj, jeszcze raz. Dawaj, wychylaj się, mordzia. Nic ci nie będzie. Jakimś dziwnym trafem udało nam się utrzymać tutaj te miasto, czyli duży plusik. Wątpię, że jest trójka się wystawi, więc ja sobie podjadę. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze jakieś obrażenia zrobię. Super. Super, super, ekstra. 1900 plus 400. No, coś tam mamy. Mega agresywnie ta lorka gra. Ona będzie robić 4 pechy? Mam nadzieję, że tak. Mega dobrze dla mnie. Mega dobrze. 2800 zrobione. Około. O 2700 z hakiem. Bo mamy blindzika w dwururę, która miała 400 hapsa. Gra jeszcze nie jest wygrana. Wbrew pozorom nie chciałbym się tutaj wywalać w głupi sposób, ale chciałbym też sprawdzić, czy tym czołgiem można strzelić bez trybu. Ten celownik się rozwala jak cholera, więc... O! Panowie i panie, no i nie dam już tej pestki. Ale ten czołg jest... Męczy buła, męczy buła, męczy buła. Większa niż ja na tym odcinku. Uwierzcie mi. No dobra, ja mogę być większą męczy bułą ze względu na ten czołg. Okej, okej. Mogę narzekać. Rzadko kiedy narzekam na odcinkach, dzisiaj mogę sobie na to pozwolić. Taki kaprys, okej? 54. Na pewno będą gracze, którzy będą uwielbiać ten czołg. Dlaczego? Dlatego, że jest to czołg snajperski z jedną z największych alf, czyli uszkodzeń na strzał. Więc jeżeli ktoś lubi takie czołgi, fajnie się w nich odnajduje, rzuci mu dobre mapy, rzuci mu fajny matchmaking, to będzie zadowolony po prostu. <sighs> Samo życie, widzowie, samo życie. Wjedźmy sobie na tego TS-54. Możemy mu wjechać nawet na łeb. Nie interesuje mnie to. Przywitajmy się z ziomeczkiem. Powiedzmy mu siema. 619, bo jeszcze taranik wszedł.
I możemy kończyć imprezę. 3000 uszkodzeń plus 400. Gdzieś tam w pamięci odłożone z SU. Czy to jest genialny wynik? Słuchajcie, ja bym się wstrzymał <laughs> przed takimi opiniami. Czy to jest maszynka dla was? Sami musicie już podjąć decyzję, jeżeli jakimś dziwnym trafem by się okazało, że kupiliście paczki i jedynym czołgiem, jaki wypadł wam, będzie Kust, no to albo będziecie szczęśliwi, albo będziecie pluć sobie w twarz. <laughs> Dosłownie. O, ten swak jeszcze go tam dorwał, czyli on nie uciekał, wrócił się tutaj. No trudno. To by było na tyle, jeżeli chodzi o te giereczki z Kusta. Nie polecam, serdecznie dziękuję za to, że musiałem tym zagrać Wargamingowi. Jakoś się z tego wygrzebię, a teraz idę spać, bo mam dość, serio.